Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Jest ktoś z Polski?
Ja jestem z Polski, liczę na kulturalną grę.
I am from Pakistan. I am from Pakistan. I am not lying.
A na jakim kontynencie jest Pakistan?
E, Europę. Europę. E, Europę. Kurwa, co ty robisz, celu? Żyd.
To?
No, nie fleszujesz.
Ten susownik to jakiś frajer totalny.
No pewnie tak, ale kurwa jest ze mną na...
No ty... Co ty kurwa robisz? Wyjebać ci w zęba, kurwa? To weź, bo ci jedynki wybiję, celu.
Ale nie mam jedynek.
No bo ci wyjebali, kurwa.
Bo masz wyjebane.
Nie, wypadły mi od słodyczy.
No i dobrze, to nie wpierdalaj tyle gruby chuju.
<laughs>
Ale ja jem tylko słodycze i nie jestem gruby.
Jesteś ulany.
Bo jesteś ulany.
Pij się, kurwa.
Prawda, nie jestem.
Wzrostu. Jesteś, kurwa, schudnij. Ty chuju, po chuj mnie palisz! Julta przecież zmarnowałem.
Chciałem sobie kalorii trochę spalić.
Kalorii to chyba.
Uwaga.
Jesteś... W... No co ty, człowieku, robisz? Dobra, sabot.
Nie no, powiedziałem ci przecież uwaga.
Jesteś... No kurwa, flash, uwaga. Na mordę mi dajesz flesza.
Ale ostrzegam czy nie? Powiedz mi, czy ostrzegam. O nie.
No nie pal mnie!
<laughs>
No co za...
No dawaj, kurwa, Marcelo.
Wypierdalaj, ty gruby chuju. Tłusty jesteś, mnie do ściany, kurwa, bierzesz.
No i człowieku, graj. Nie widzisz, że to wykierujemy, kurwa.
Ja pierdolę. To są rankedy, człowieku, czarny Żydzie.
To nie jest ranked.
To jest ranked.
Nie.
Głupi jesteś.
Jesteś kurwa głupi, to jest zobacz.
Gruby chuju, odsuń się na...
Prawe górne, kurwa.
Odsuń się. Podskocz. Podskocz. Podskocz, podskocz. Ty chuju tępy, kurwa. Ci chuju zabij, proszę. Nikt cię nie potrzebuje, matka cię kurwa nie kocha. Matka przy porodzie powiedziała, ale gówno. Największą pizdę jest...
Ej, to jest nieprawda, to jest nieprawda. Gadałem z mamą dzisiaj i mówiła, że mnie kocha.
No i, no dobra, młody, uspokój się, ale kurwa, weź się ogarnij.
No i cię nie kocha. No ale kurwa, no co on robi, no?
No dobra, ale ty też ogarnij troszkę jabłkę. Ale no weź ogarnij, bo serio ukierujemy to, ja to wiem.
Ale ja nic nie robię przecież złego.
No kurwa, zablokowałeś go.
Jak on ma jeden cztery, to nic nie zmienia.
No bo kurwa nie mogę zrobić... No ty c***u! No kurwa, nie dawaj mi tych fleszy!
No ale zafleszowałem Jett, żeby mogła Neon zabić.
Ale grać ci nie da. A pier... Kurwa. Co za... c- Nie wiem, kurwa.
Ej, susownik sojusz.
Nie. Mutuję cię.
Sojusz to sobie z matką albo z ojcem, żeby ci nie napierdalał, już zamknij pizdę, kurwa.
No ale nic złego nie robię. No to, co powiedziałeś, jest nieprawdą, nikt mnie nie bije.
No uspokój się, człowieku! Nie fleszuj mnie.
O czym ty mówisz?
No co? No nie pal mnie, człowieku!
Ja nie palę.
Leć się na podpalaczkę.
Ale masz kurwa, ma ja pierdolę. Widać kurwa, że kolegów nie masz.
Na farcie mnie zabił i tyle, a ty hejtujesz.
Na farcie to byś mógł, że go trafił jednym strzałem.
Spokój się, człowieku, bo ja chcę grać normalnie, a nie palisz. Wypierdalaj, ty psie!
Mister Susownik jeden kill przez całą grę.
No to powiedz tak o mnie, że mam jednego killa, kurwa jeba. A czekaj, spojrzę na ciebie.
Ja nie mówię do ciebie.
Mm, osiem, siedem, zajebiste staty, ale masz kurwa doje... Weź mnie naucz kurwa tak.
Mam dobre staty, o co ci chodzi?
No f***, dlatego naucz mnie.
Nie ma nic za darmo.
Dole po chuj mnie palisz, ty Żydzie!
Tak, matka.
Stań tu, stań tu. Chodź no, ale chodź, chodź.
Co?
Stań tu, tu stań, dobra?
Spike planted.
Stań. To ci nie stań.
Gdzie?
To nie.
Tu?
Się za kurwa.
Wow. Dawajcie, da się wygrać jeszcze.
Jakbyś nie grał jak debil, to w sumie.
Jakby Breach nie grał jak gówno, to w sumie.
Jakbyś nie był zjebany umysłowo, to może.
No ale co ja ci robię?
Fakt, że kurwa niszczysz mu grę, może to.
Jak to niszczę mu grę?
Nie ma, i nie masz kurwa życia, jebana kurwa ci p***a. trzydzieści kilo hip-hopu kurwa.
Ja nawet obok niego nie jestem.
trzydzieści kilo hip-hopu będzie coś pierdoliło?
Takiego hip-hopu.
No ty jesteś kurwa trzydzieści kilo hip-hopu kurwa. trzydzieści kilo na wadze i się kurwa uważasz za gangstera i nosisz kurwa teflisa, pozdro.
A ja nie miałem nadwagi przed chwilą?
Spokój się.
Nie, raczej.
No jesteś kurwa zjebany. Chciałem podkreślić, że już kurwa nie możesz mówić, czy co?
Nie da się mówić do przeciwników.
Ale ty nie wiem, płaczesz już do nich, czy o chuj ci chodzi?
Nie twoja sprawa.
Idź się popłacz.
Ale to wy płaczecie o przegraną grę, bo jesteście takimi nubami.
No bo nie, no bo nie, nie, bo nie potrafisz kurwa grać.
Jak to ja nie potrafię, jak to wy przegrywacie mi grę teraz?
Co mówiłeś?
To wy mi przegrywacie teraz grę.
Ty widzisz moje staty śmieciu jebany i będziesz pierdolił, że przeze mnie? Przez twoją matkę.
Nie no, weź się!
I przez susownika.
Ja pierdolę.
Kurwa, uspokój się!
To nie ja mam, to nie ja mam trzy kile po szesnastu rundach.
Moje chuj palisz.
No ale po chuj wypominasz osobie, której cały czas przeszkadzasz, kurwa jeb...
Masz flashbacki, jak ci stary palił tu pety na czole?
Nastolatek, kurwa, ze stulejką coś pierdoli.
No na chuj mnie palisz tym kurwa Feniksem!
Ja nikogo nie palę. Masz zwidy?
Zabawny jesteś, ho ho ho. A i mama z...
Dzięki.
Proszę cię bardzo.
Nowego debilu.
Mówiłem, że to jest przegrana i że powinien być remake.
Jakbyś grał normalnie, śmieciu jebany, to może byśmy rozmawiali.
No, ale ty mówisz, że jesteś dobry, a nie jesteś.
Dobra, już się kurwa nawet do mnie nie odzywaj, śmieciu jebany. I graj se kurwa swoją grę i mam się jebane, śmieciu pierdolony.
A ty mówisz, że jesteś dobry, a siesz pałeczkę.
Zamknij ryj, śmieciu jebany, spójrz staty i spytaj się, czy jestem dobry, czy nie, kurwa. I przypominamy, dziesięć dwanaście, pozdro.
No nie jesteś dobry. To jakaś data twoja, dziesięć dwanaście?
Nie, twoje staty, śmieciu.
A, a trzy trzynaście?
A, już nie pamiętasz.
Chyba nie data, bo nie ma.
Jak się zabij.
A trzy trzynaście to są kurwa twoje wymiary, kurwa.
Wejdź w to i zabij. No kurwa, no nie! Ja p***ole.
Marcelek cztery, Susownik zero. No, Susownik czuje minus trzydzieści.
Mecz, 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 zamknij ryj, ja mówię, kurwa. Mecz się kończy, stary cię woła, żebyś mu kurwa w końcu obciągnął, bo już kurwa na ciebie jest.
A to chyba u ciebie albo u tego Susownika.
Nie, to u ciebie, bo... Susownika, a co ty w ogóle p***lisz, śmieciu?
No to Susownik przecież zaraz idzie do pały.
Ile tam, ile tam w majteczkach? Masz dziewięć centymetrów?
Short. Short area.
Mam dziesięć. Mogę się przyznać.
No, widać, kurwa. Ze stulejką chyba.
Ja pierdolę.
Widać, jak ci nie pokazywałem jeszcze.
To można stwierdzić.
No kurwa, już nie udawaj.
Jak ja to fragiem jestem. Polska wdzięczność.
No i robisz właśnie coś takiego, chujozo.
Co robię? Lol, leżysz.
Kurwa, fleszujesz.
No.
No jak
Ja pierdolę. Po chuj fleszujesz, kurwa, jakiś napieram.
No przecież ty sam się wywaliłeś.
No ale kurwa, zajeb flesza, jakbyś mnie nie do flesza, to bym go zajebał, bo nie, nie wiedziałem.
Przecież ty słaby jesteś, co ty gadasz, byś nie zabił nikogo.
Ale ty kurwa, śmieciu jeb... Ty zobacz karierę Getty, co pierdolony. Wiesz, kurwa, duelista i się wypierdolasz nim za zero, ty.
Jaka kariera, jak ty dwanaście lat masz?
Mhm, prawie dwanaście, nie? O, co ty odpierdolasz, śmieciu?
No i co tym razem?
No gówno, idioto je... Snajpę miałem, kurwa, on mi dał tapa, no to weź. No i to nie mówię, że on mi daje pis takiego kurwa.
Dobra robota.
Dzięki.
Weź, naucz się grać.
Zamknij tą p***ę, kurwa, nainstalkujesz chłopie postać. Pierdolę.
Tak, bo ty byś tym Feniksem lepiej zagrał.
Kurwa, na No tak, kurwa, bo kurwa...
On ma osiem razy więcej killi niż ty, jakby co.
No i kurwa, ale jakby, jak mam wchodzić w sajta, kurwa, jak nie mam flashów, ty.
Ty masz wchodzić w sajta na obronie?
No ale kurwa, mówię, gram duelistami, nie gram kurwa jakąś chłopie killjoy jebaną. To mi, że jest, to, to nie moja wina, że mi zapierdolę maina, kurwa.
Twoja wina, że zamykasz.
No, Kurwa, bana, zobaczcie sobie kurwa karierę poprzedniej gier, a nie pierdolcie jakieś kiepy.
No właśnie.
Jaka kariera? Ty masz dwanaście lat.
Za bot.
Stul pizdę, dostałem plecy, coś pierdolisz chłopie.
No właśnie, ja tam patrzyłem od minuty, bo kurwa wiem, że tam są, bo patrzę na mapę. Bo nie mam ujemnego I Q jak ty.
Dobra, ty kurwa masz ujemne kurwa umiejętności, ciot pana.
Ja?
Nie kurwa, twój ojciec. A pierdolę, flash, flashuj mnie więc!
Czyli teraz twoja wymówka jest taka, że dostałeś flesza, tak?
No kurwa, ty mnie kurwa zmroziłeś tym twoim jakimś jebanym... A takim kurwa trzy razy pod tej, podczas tej rundy, a ty mnie kurwa flashował dwa razy, ty. Kurwa na farcie to się kurwa sporoniłeś, cię kurwa matka opuściła przy porodzie, to swoje jeb... Kurwa chyba lekarzowi z rąk wypadłeś, kurwa, cię niósł.
Gdzie niósł?
No to pizdy kurwa. No i co ty odpierdalasz tym breachem?
Trzymam teraz ostrzałkę bardzo podobną do tej sprzed roku w moich dłoniach. Po...
Dziękuję bardzo za flash.
Zaraz wrócę.
Dobra, report. Report, I'm reporting. This is ban, ban. S.
Sprichst du Deutsch?
Fuck you, Niemiec.
Hallo? Sprichst du Deutsch? Gar nichts. Sprichst du Deutsch? Sprichst du Deutsch?
Mów po polsku, Polaczek.
Stary, ty jesteś takim debilem, nie?
Oczywiście, że Polaczek. Jeden zwrot znaj się chwali, pajac.
No zamknij japa tak po pierwsze. Nie tyle, że intujesz całą gierkę przez to, że myślisz, że jestem Niemcem przez mój chuj akcent. Czyli nie tyle, że jesteś głupi, ale że jesteś chuj w tą grę.
Jesteś przygłupi.
No, dla mnie on wygrał dyskusję, nie, dla mnie on wygrał dyskusję w chuj akurat.
Ale nie, no spoko, poflaszuj sobie jeszcze drużynę.
Ale nikogo nie flashuję nic.
Nie, wcale.
Nie, nikogo nie flashuję.
Chłopie, kurwa. To jeszcze byś zwalił dziesięciu mężczyznom, kurwa, zanim byś przyszedł do Valorant.
Wow.
To mężczyzn?
To jeszcze udajesz głupiego albo nie
Lubisz mężczyzn?
Lubię. Mam wielu kolegów.
Ej, dobra, ej, do, ej, dobra, ej, dobra, to zadam pytanie klasyczne, nie? Feniks, jaką masz cipeczkę?
Lubię mężczyzn, mam wielu kolegów.
Nie, to jest po prostu debil umysłowy, nie gadaj z nim.
Ile jeszcze słówek znasz po niemiecku, co?
Akurat niewiele.
No właśnie, bo jesteś kasztanem.
To jest Jestem kasztanikiem, no.
Co ty robisz, Phoenix? Człowieku, no trolujesz!
Pieprz się ty kurwo!
Wypierdalaj, śmieciu, rozumiesz, kurwa? No wypierdalaj!
Kurwa Feniks, ty kurwo jebana!
Weź sobie ten chwasnik, i wypali mózg.
Szkoda tylko, że jeszcze będziesz żył i że będziesz chodził po tym świecie, bo uważam, że z tego świata też powinieneś zniknąć.